Witam Was wszystkich serdecznie, z tej strony Król Żółci. Rosjanie przeprowadzają ofensywę w rejonie zaporoskim. Jest to miejsce, gdzie od bardzo dawna nie mieliśmy żadnych większych walk. I Rosjanom udało się zająć już Wierchnokamiańskie, po raz któryś zresztą. Innymi słowy przekroczyli największą zaporę, jaka znajduje się w tym rejonie. Mowa o rzeczce Janczyszerak bodajże. Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się ataku w tym miejscu, no ale na tym też polega dobry atak, by się go po prostu nie spodziewać. A do samego Zaporoża to mamy stąd 30 tylko kilometrów, więc albo powtórzy się nam sytuacja z Sum, albo Rosjanom uda się wejść do miasta, co jest o tyle bardziej prawdopodobne, no, że siły ukraińskie nie są nieskończone. Ale nawet sama blokada Zaporoża wystarczy, by popsuć linie zaopatrzeniowe dla Donbasu, które i tak są już w nieciekawym stanie. Już nie mówiąc, że mogliby zwyczajnie odbić na wschód i iść do Donbasu od strony zachodniej, gdzie Ukraińcy no już na 100% się ich nie spodziewają. Więc teoretycznie może to być przełomowa operacja tej wojny. W nocy mieliśmy kolejny zmasowany atak rosyjski. Zaatakowano wszystkie większe miasta Ukrainy, ale najwięcej ataków mieliśmy na Kijów, Charków i co ciekawe na Lwów, który do tej pory nie był atakowany za mocno, a to tam jest przecież największe zagęszczenie banderowców. Tym razem w ruch poszło ponad 500 geranów. Nawet nasze media mówią o rekordzie, choć użyto za to stosunkowo mało rakiet, jedynie 60 sztuk. Więc pod względem obrażeń zadanych Ukrainie znajdzie się zapewne kilka ataków większych. Ale i tak na chwilę obecną mamy takie salwy praktycznie codziennie, więc dla Ukrainy najbliższe miesiące będą bardzo ciężkie, zwłaszcza że Rosjanie mieli podobno przygotować na czas wakacji około 5000 rakiet. Mamy też czwarty potwierdzony przez Ukrainę przypadek zestrzelenia F-16 znowu przez własną obronę przeciwlotniczą. Do zdarzenia miało dojść w nocy, gdy piloci zostali poderwani do lotu w celu strącenia dronów. Ze względu na braki w stacjonarnej obronie przeciwlotniczej, część z jej roboty trzeba wykonać za pomocą samolotów właśnie. A wiadomo, że wypadki się zdarzają. Oczywiście to też jest oficjalna wersja wydarzeń, więc możliwe, że został on po prostu zestrzelony przez samych Rosjan. No i mamy też na Ukrainie kolejny już skandal korupcyjny. Tym razem chodzi o grupę kontrolowaną przez byłego wiceprezydenta miasta Charków, a mieli oni kraść pieniądze przeznaczone, a jakże, na budowę fortyfikacji. Budowa fortyfikacji z jakiegoś powodu wydaje się być na tę chwilę najlepszym sposobem do kręcenia lodów na Ukrainie. Co jest o tyle dziwne, że wyniki takiego przedsięwzięcia przecież bardzo łatwo jest zweryfikować. No albo linia jest, albo jej nie ma. A taka linia bunkrów, no to obiekt bardzo duży, więc jeśli już jest, no to jest to widoczne.
Plus, jak już wiele razy wspomniałem, robienie wałów akurat na armii jest w dłuższym okresie gorsze dla samej ukraińskiej elity, bo jak im Rosjanie wejdą do Kijowa, to nie będzie na czym tych wałów już robić. No ale Ukraina to jest stan umysłu, jak widać. Ukraińcy się przypierdzielili do kolejnej międzynarodowej agencji, tym razem do Międzynarodowej Agencji Kosmicznej o to, że jak to powiedzieli, zatrudnili dezertera z Krymu. Chodzi o to, że na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej pracuje teraz były pilot ukraińskich sił powietrznych, który stacjonował na Półwyspie Krymskim i przeszedł na stronę Rosjan. Wiadomo, ukraińskiej załogi tam nie ma, bo i Ukraina nie ma nic do zaoferowania temu projektowi. Z tego też powodu fakt, że jest on ścigany przez Kijów listem gończym, niewiele tutaj zmieni. Nie jest to zresztą pierwszy taki przypadek, zresztą co chwilę możemy słyszeć, że ktoś gdzieś pracuje, kogo Ukraińcy nie lubią. Pomimo medialnej burzy jednakże niewiele instytucji bierze już na tę chwilę stronę ukraińską. Po prostu temat się wyczerpał, a na tę chwilę to nawet mam wrażenie, że za bycie po tej stronie ukraińskiej można więcej stracić niż zyskać. Donald Trump zniósł natomiast sankcje na węgierską elektrownię atomową, a jest to o tyle ważne, że jest ona budowana przez Rosatom. Zatem to będzie pierwsza strategiczna inwestycja na obszarze Unii Europejskiej, która dostała zielone światło od Donalda Trumpa. Jest to oczywiście pewien krok w kierunku deeskalacji. Po zakończeniu chwilowym kwestii Iranu Trump potrzebuje odwrócić uwagę amerykańskiego wyborcy. Już nawet mówi Putinowi, by się obawiał dnia 30 czerwca. A co się stanie tego 30 czerwca? No a zapewne będziemy mieli jakiś propagandowy atak, po którym Trump będzie chciał podpisać pokój. Szkoda tylko, że Putin nie czerpie wiadomości z mediów, więc jedynym sposobem, by to na niego wpłynęło, to jakby mu na Kremlu bombę podłożyli. Donald podobno miał też poprzeć projekt Lindsey'a Grahama zakładający 500% cła na wszystkie kraje wspierające Rosję, a pomyśleć, że nie tak dawno ci panowie mieli się nienawidzić. Walka na cła z Chinami nie przyniosła rezultatu, a Rosja to teoretycznie mniejsza gospodarka. Z tym, że znowu sankcje na samą Rosję pokazały, że Zachód nie ma możliwości ich wyegzekwować. No i pytanie, jakie to są kraje wspierające Rosję, no bo Korea Północna i tak z Ameryką nie handluje, więc im takie cła wiszą. Plus tu zawsze mogą się wmieszać Chiny, których to Trump skutecznie nie ocli, co już nam zresztą pokazał wcześniej, a jeżeli jakieś państwa trzecie nawet wymiękną, no to zostawią rynek i to bardzo duży Chińczykom właśnie, którzy są w stanie dać Rosjanom wszystko, czego oni zapragną. Więc jedyne, co z tego wyjdzie, no to ewentualnie kolejne przenosiny firm i tym podobne. Wokół Trumpa z dnia na dzień wydaje się kręcić coraz więcej neokonserwatystów, a coraz mniej jego pierwotnych zwolenników. Na tę chwilę można już śmiało powiedzieć, że ten ruch MAGA to jest na tę chwilę w sumie już martwy.
Jak już jesteśmy przy inwestycjach strategicznych, to rząd centralny Niemiec ma robić wszystko, co w jego mocy, żeby powstrzymać reaktywację Nord Streama. Konkretnie to chodzi o próby uniemożliwienia sprzedaży gazociągu firmom zewnętrznym. Problem w tym, że jest to ciężko pogodzić z obowiązującym w Niemczech prawem, gdyż kraj ten nie jest w stanie konfliktu zbrojnego z Rosją ani nic takiego. Zresztą większość niemieckiej części Nord Streamu to należy do Niemców i Szwajcarów. A dlaczego ta informacja jest ważna? Ano dlatego, że jeżeli te działania byłyby rzeczywiście skuteczne, to nie trzeba by było pisać takich artykułów. Mi się wydaje, że w najbliższym czasie ten Nord Stream będzie jednak reaktywowany i rząd niemiecki po prostu szykuje sobie teraz dupochron. Mogą też próbować użyć tego przykładu ewentualnie do wprowadzenia jakiegoś ostrzejszego prawa odnośnie takiej infrastruktury strategicznej celem zwiększenia swojej władzy. Z tym, że no, w takich przypadkach to powinno to być coś, z czym większość społeczeństwa niemieckiego się zgadza. Tak działa ta metoda nogi w drzwiach. A tutaj no, jest zupełnie odwrotnie i większość Niemców to akurat by chciało powrotu do tańszego gazu. Wracając natomiast do Trumpa, to obraża on teraz izraelską prokuraturę za to, że nadal prowadzi śledztwo przeciwko Netanyahu. Jak zapowiedział, Ameryka nie będzie dłużej tolerować tego, jak ten kraj traktuje bohaterów wojennych. Tamtejszy sąd, co ciekawe, zgodził się przełożyć przesłuchanie, co szczerze mówiąc napawa mnie lekkim niepokojem, bo to oznacza zazwyczaj, że oni coś tam kombinują. Choć w teorii to może być rzeczywiście jakiś wpływ Trumpa. Jakby nie patrzeć, amerykańscy pejsacze bardzo nie lubią Netanyahu, więc nie daliby mu tak łatwo zniknąć. Jak już jesteśmy przy tym kraju, to ja się zastanawiam, na ile nie chcą teraz Iranu potraktować scenariuszem ukraińskim. To znaczy wpierdzielić go w interwencję albo w Syrii, albo w Iraku, gdzie musiałby walczyć z muzułmanami. Konflikt sunnici-szyici jest starszy niż konflikt z syjonistami, a niestety bardzo dużo muzułmanów nadal żyje głównie nim. Raz, że życie Arabów nie jest nic warte nawet według arabskich elit. Dwa, straty ekonomiczne w przypadku bombardowania Arabów też nie są aż tak duże. Wojna w sąsiedztwie, a może i nawet w samym kraju, plus sankcje, plus propaganda miałoby zmusić społeczeństwo irańskie do zmiany rządu. W Rosji się nie udało, ale w Syrii już tak. Ja bym powiedział, że pod tym względem akurat społeczeństwu irańskiemu bliżej do naszego wschodniego sąsiada, no ale neokonserwatyści zawsze zakładają tylko najlepszy scenariusz. Ogólnie to wydaje mi się też taka bardzo amerykańska cecha. Choć jest to na pewno lepsze założenie niż obecne próby przewrotu, zwłaszcza jeśli uda się do tego przekonać samych Arabów, a oni póki co wydają się na to zgadzać. Znalazłem tak przy okazji całkiem nawet ciekawy artykuł na temat cenzury w Izraelu. Wiadomo, to są nasze media, więc jest to powiedziane Dosyć, że tak powiem, pobieżnie, ale i tak można się dowiedzieć bardzo dużo. Jak chociażby to, że mieliśmy nagonkę na zagranicznych dziennikarzy w wykonaniu Urzędu Cenzorskiego, który wydaje mi się bardzo mocno rozbudowany. Generalnie większość tamtejszych dziennikarzy no to jest już akurat odpowiednio wytresowana, to już jest któreś pokolenie żyjące w tych realiach, ale i tak nadal w serwisach prasowych i innych mediach głównego ścieku siedzą fizycznie ludzie z armii mówiący, co można mówić, a czego nie. Co jak co, ale w zakresie cenzury to oni są akurat dobrzy. Choć i tak to działa tylko połowicznie, bo chociażby armia w oficjalnym komunikacie stwierdziła, że jedynie 30 rakiet trafiło w cel, choć ja na samym Telegramie widziałem nagrania z 80 trafień, jak nie więcej. Gdyby to, co mówią, byłoby chociażby w połowie prawdziwe, no to oni nie przerywaliby tej operacji w ogóle. A Trump nie robiłby deala z Teheranem. Choć taka silna cenzura działa tak naprawdę na niekorzyść samego państwa ją stosującego, bo po jakimś czasie to się zaczyna po prostu wąchać własny towar. I w ten sposób podejmować nieracjonalne decyzje, co widzimy chociażby teraz po Ukrainie. W ramach odwracania uwagi od swojego pasma sukcesów, Trump po raz kolejny zaatakował Kanadyjczyków. W sumie kraj ten nic mu tak naprawdę nie zawinił, jedynie co to to, że jest po prostu sąsiadem Ameryki, przez co każdy wyznawca trumpizmu wie, że taki kraj istnieje, a co więcej, nawet pewna część będzie umiała go wskazać mniej więcej na mapie. No i rząd jest tam podobno lewacki. Pytanie tylko, kiedy oni się zorientują, ci trumpiści, że to jedynie zasłona dymna. Oprócz tych wszystkich wspaniałości, o których mówiłem już wcześniej, Trump przepycha bowiem teraz swoją wielką, piękną ustawę budżetową, która w sumie zawiera wszystko to, co chciał przepchnąć jego poprzednik, ale partia republikańska mu zabraniała. Jest nawet dofinansowanie dla dzieci chcących zmienić sobie genitalia. To tyle, jeżeli chodzi o konserwatywność tego rządu. Operacje zmiany płci to ogólnie bardzo duży biznes, a tego typu dofinansowania to nie tyle kwestia ideologiczna, tylko lobbying właśnie firm z tego segmentu gospodarki i kolejny sposób na wyciąganie publicznych pieniędzy. Nasi wydali Amerykanom rosyjskiego właściciela giełdy kryptowalut, niejakiego Dmitrija Wasiljewa, oskarżonego o przekręty finansowe. No czyli typowy właściciel giełdy kryptowalut. Co najciekawsze, wśród poszkodowanych są i Polacy, więc gdyby nasz rząd był jakkolwiek suwerenny, to zamiast wysyłać go za wielką wodę, to sam bym mu wytoczył sprawę. Ale dwie rzeczy mi się w tej sprawie nie spinają. Raz to, że sam on się zgodził na ekstradycję, plus to, że został on u nas zatrzymany już po raz drugi, a za pierwszym razem to go odesłano w ogóle do Kazachstanu. Jak dla mnie to pachnie mi po prostu jakąś agenturą, tym bardziej, że Wasiliew jest teraz zaangażowany w sprawę innego kryptowalutowego bogola, niejakiego Aleksieja Winnika.
Jak już jesteśmy przy nas, to Andrzej Duda był po raz już któryś w Kijowie. I to będzie prawdopodobnie ostatnia jego wizyta w tym kraju jako nasz prezydent. Co ciekawe, składał on tam w ogóle hołd ofiarom zbrodni katyńskiej. Jakby nie patrzeć, to z Kijowa do Katynia jest 500 km. Wiadomo, na tę chwilę Rosjanie go nie wpuszczą, ale w takim razie powinien to po prostu załatwić tylko w Polsce. Wiadomo, że chodzi też tutaj o takie pokazanie, że my też cierpieliśmy przez Rosjan, choć znając składy etniczne NKWD, to tam było więcej osób z Ukrainy niż rdzennych Rosjan, no ale to szczegół. I tak, nasza żałoba to nasza żałoba, podobnie jak Polska jest naszym krajem, a nie Ukraińców. A jak oni tak bardzo chcą rozpamiętywać przeszłość, to niech się najpierw z nami z Wołyniem rozliczą. Choć o to będzie trudno, bo do tamtejszego IPN-u właśnie wsadzono Azowca, który to nawet odszedł dla tej fuchy z brygady. W Serbii mamy kolejną turę protestów domagających się usunięcia z urzędu Vučića. Najpierw dostał on ultimatum jakoś wieczorem, że do rana ma się poddać do dymisji. Sam prezydent odpowiedział po kilku minutach, mówiąc, żeby nie czekali, bo Serbia nie ma w zwyczaju się poddawać. Oczywiście następnego dnia mamy już dymy, a nasze media wszystko śledzą, jeszcze wyolbrzymiając niektóre aspekty, jak chociażby brutalność policji, a pojawiły się one przypadkiem wtedy, kiedy tenże Vučić wstrzymał dostawy broni za granicę, twierdząc, że trafiają one do ukraińskiej armii, a Serbia jest w tym konflikcie neutralna. Oczywiście on wiedział o tym już od samego początku, moim zdaniem. Moim zdaniem on będzie teraz próbował po prostu dobić jakiegoś dealu, bo jednak Serbia produkuje dużo broni, w szczególności amunicji właśnie. A w zamian za wznowienie tego strumienia Vučić może zażądać chociażby możliwości spokojnego spacyfikowania protestów. I to tak na amen, łącznie z zamknięciem w więzieniach prowokatorów. Choć jak dla mnie to on powinien przejrzeć na oczy, zobaczyć, co się stało z Janukowyczem, który to próbował balansować między stronami i co próbują zrobić teraz z Łukaszenką. No z sektą się zwyczajnie w świecie nie negocjuje. W Budapeszcie natomiast mieliśmy Paradę Równości i to pomimo prawnego zakazu zjechała się cała tęczowa elita z caluśkiej Europy. Od nas był chociażby Śmiszek i wiadomo, że to jest prowokacja, co by były dymy. Europa ostatnio coraz ostrzej bierze się za potężnego Węgra. Co prawda wszystkie ataki do tej pory udało mu się odepchnąć, no ale kropla jednak trochę drąży tę skałę. I na tę chwilę jakby cała opozycja się zjednoczyła, to mieliby więcej głosów niż Fidesz. To, o czym zapomniałem ostatnio powiedzieć, kiedy mówiłem o Armenii, to taki drobniutki szczególik, mianowicie kolejna rzekoma próba zamachu stanu. A miał za nią stać przywódca kościoła ormiańskiego, który oczywiście został już zatrzymany. Dlaczego ci wszyscy wolni, demokratyczni liderzy pierwsze co robią, to atakują kościoły? Jest to już któryś rzekomy zamach stanu i któreś aresztowanie opozycji w tym rzekomo wolnym i demokratycznym kraju. Ale to tylko pokazuje, jak bardzo tamte siły rządzące są w tyłku.
Mówiłem ostatnio o pochodzeniu nowej szefowej MI6 i musiało ich to bardzo zaboleć, bo nawet wydali w tej sprawie oświadczenie. I stwierdzili, że po pierwsze to ona nigdy swojego dziadka z gestapo nie spotkała, a po drugie bycie wnukiem oficera właśnie takich służb to coś bardzo częstego wśród osób z pochodzeniem wschodnioeuropejskim. Jak na wywiad to coś słabo im wychodzi ściemnianie, już nie mówiąc, że w ten sposób to napluli w twarz chociażby samym Ukraińcom. Choć może być w tym jakieś ziarno prawdy, w tym sensie, że duża część emigracji powojennej w Wielkiej Brytanii z ówczesnego Związku Radzieckiego, no to właśnie ludzie pokroju rzeczonego dziadka z gestapo. W Wielkiej Brytanii zakazano działalności aktywistom niejakiej Palestine Action. Konkretnie to powodem miało być włamanie się do bazy wojskowej i zniszczenie dwóch myśliwców. I w sumie jakby nie patrzeć, no to jest jak dla mnie powód <laughs> odpowiedni, choć trochę słabo, że kilku nastolatków może od tak włamać się do bazy lotniczej i zniszczyć myśliwce warte kilkaset milionów. Jak już przy Wielkiej Brytanii jesteśmy, to w Birmingham odbył się pewien koncert, na którym można było usłyszeć słowa śmierć IDF. Oczywiście pół Wielkiej Brytanii już stoi na baczność w obliczu antysemityzmu, oczywiście śmierć Rosji, Iranowi i tak dalej nadal można krzyczeć. A obecny rząd doszedł do władzy w dużej części dzięki głosom brytyjskich muzułmanów, nie żeby się rząd głosami wyborców ogólnie przejmował, ale ja tylko czekam, aż tam powstanie na wyspach jakaś większa partia jedynie reprezentująca głosy muzułmanów, no bo jakby nie patrzeć, elektoratu jest wystarczająco. Biorąc pod uwagę natomiast rozdrobnienie na obecnej brytyjskiej scenie politycznej, to ja myślę, że mieliby nawet szansę rządzić, co byłoby iście przewrotne. Zresztą już większość większych miast jest rządząca właśnie przez muzułmańskich prezydentów. A propos miast, to w niemieckiej części Zgorzelca odbył się marsz przeciw nielegalnej imigracji. Polski marsz przeciw nielegalnej imigracji. Chodzi oczywiście o inżynierów i lekarzy, których nasz sąsiad potajemnie przerzuca na naszą stronę płotu. Akcja jak dla mnie bardzo dobra, choć umówmy się też, gdyby ci tak zwani nasi nie dali im zezwolenia, to Niemcy by ich nam nie podrzucali. W Wenecji swój drugi ślub miał Jeff Bezos i w tym celu wykupił dostęp do całego miasta. Nawet nie chce mi się myśleć, ile to musiało kosztować, zwłaszcza że to jest szczyt sezonu turystycznego. Pieniądze to on może ma, ale prawdziwej klasy to sobie kupić nie można. To jest taki typowy Janusz biznesu, tylko ma parę zer na koncie więcej. Szczerze mówiąc, to mi by było zwyczajnie niezręcznie wykupywać sobie całe miasto i zapraszać kilka tysięcy gości. Bo przy takiej liczbie to nawet nie można ze wszystkimi pogadać. Ot taka typowa sztuka dla sztuki. Jeśli te filmy są dla Was przydatne, zostawcie łapkę, subskrypcję, bo mi to pomaga w rozwoju kanału. Jeśli chcecie wesprzeć mój projekt finansowo, zapraszam na moją zbiórkę. Link macie w komentarzu pod filmem, podobnie jak wszystkie linki do artykułów użytych w filmie. A jeśli macie własne przemyślenia, to reszta komentarzy jest wasza. Dziękuję.